Hej, hej, dawno mnie nie było. Zatem co, jesteśmy na warsztacie? Trzeba coś zdemontować. Tylko co? Jest masa rupieci, ale ja mam pomysł. Jest jedna rzecz, którą bym chciał zdemontować, a jej nie mam. Ale już się za to biorę. Ha, będzie jazda. Jestem, jest. Jeszcze ciepły. O, jeszcze muzyka gra nawet. Chociaż głośnika nie ma. Dobra, bierzemy się za demontaż. Piękny sprzęcik. Zaraz wam pokażę, co mi się trafiło. Jest i grajek samochodowy. Bardzo dobrej firmy. Roadstar. Te grajki się nie psuły. Także nawet ich pewnie nikt nie naprawiał. A ja pozyskałem sobie taki jeszcze ciepły. O, jeszcze ciepły. Zaraz weźmiemy się za demontaż. Zobaczymy, co jest w środku. Ja sobie będę demontował i coś tam wam jeszcze opowiem. Zatem co? Zatem zapraszam was na statyw, a ja biorę śrubokręt do ręki i działamy. Jak oczywiście nie ważę, bo w nim specjalnie skarbów nie ma. Ale za to bierzemy się, już częściowo rozlatuje ze starości. Co my tu mamy? Coś starego to jest, bo tu oczywiście jest gruby radiator. Aluminiowy. No, jakąś taką słuszną wagę ma. Pójdzie na metaleo, na metale kolorowe. Kabelki. Pokaż, kotku, co masz w środku. Takiej rzeczy jeszcze nie rozbierałem. Takie ustrojstwa. Słuchajcie, jak nakręcam ten film, jestem u progu 1000 subskrypcji. Dla mnie to jest masakra. Szczerze mówiąc, już nie pamiętam, kiedy ja te konto założyłem na YouTube. Już tak bardzo, bardzo dawno. Nie wiem, 7 lat? No, 7 lat, może 6, nie wiem, muszę sprawdzić. Tyle czasu zajęło mi pozyskanie 1000 subskrypcji. Ale ja na to nie patrzę, bo tak naprawdę was, najlepszych widzów, to jest 20, 30, którzy jesteście, którzy komentujecie, z którymi się znam osobiście, z niektórymi telefonicznie rozmawiamy.
To jest właśnie YouTube, społeczność, tak? Znamy się, oglądamy swoje filmy, wspieramy się. A jak ktoś tam przyjdzie z Chin czy z Indonezji, to też niech przyjdzie, niech popatrzy na Gałgana, co tam u niego za wariacje. No, wyjdziesz, wyjdziesz? Jakaś blaszka się odkręciła. Nic specjalnego tutaj nie ma, ale tam jest w środku płyta jeszcze. Nawet nie wiedziałem, że w środku jest płyta. Zaraz się do niej dostaniemy. Właśnie mi spadły śrubokręty, ale nie będę ich teraz podnosił. Nie, nie chcę wyjść. To dobierzemy się do niej w ten sposób. A upadły śrubokręty, bo wiedziały, że będą potrzebne. Oczywiście set z Biedronki. Jaki by nie był, ale się przydaje. Zaraz zobaczymy, jaka tam płyta jest w środku, kto jakiej muzyki słuchał. Czajkowski. Trafiliśmy na jakiegoś miłośnika muzyki poważnej. Płyta zakurzona. Spróbuję jeszcze ją gdzieś otworzyć. A na razie odkładamy. I bierzemy się za demolkę. Co my tu mamy? Ja nie robię tego w celach zarobkowych, bo tu wiele nie ma do pozyskania. No tutaj pewnie jakaś miedź drobna, pół deko by było, ale kto to się będzie w tym grzebał. Tutaj mosiężny jest wałek od napędu, to jego sobie pozyskamy. O, i już. Szybki mosiądz. To pójdzie w całości do stali. Tą płytkę muszę wygrzebać. Pójdzie na skup płytek. Zbieram, zbieram i nie mogę to zbierać. Mam parę kilo. A, leży, jeść nie woła. I jak się uzbiera oczywiście odpowiednia ilość, spakuję, wyślę, podpiszę oczywiście, że z polecenia Od Marcina z kanału Tam na dnie. O, metalowe to trzeba usunąć. I płyteczka gotowa. Trochę złomu. O, jeszcze tu brązowa płytka. Jeszcze brązowa płytka. No skarbów tu w środku nie było, no. Większy bałagan jaki był. Ale ta to sama wychodzi. Kable poucinamy. Kurczę, łamała się. Nie wiem, czy taką mogę wysłać. No myślę, że tak. Co to komu przeszkadza? O, metalowe. Wiem, że metalowe trzeba się pozbyć. Tu jakiś wyświetlacz. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to może tak iść, czy nie. Ale zmasakrujemy go. No szkła im nie będę wysyłał. Ale uparte. Nie te kombinerki. Weźmiemy do cięcia. O, proszę bardzo, ułamało się. Nawet szybciej. No, to widzę, że to był kolorowy wyświetlacz. Czyli full wypas Roadstar. Jeszcze tu jakieś kawałki blaszki. To chyba mosiądz, co? To odkładamy mosiądz. I tak wyglądał ten bałagan. Ten mój demontaż. Tak jak widzicie, nic specjalnego. Zrobiłem tylko trochę bałaganu. Oczywiście kubełek z rudą miedziuchą jest. Czeka. Tutaj muszę się dobrać. Tu będzie troszkę miedzi, tu będzie troszkę mosiądzu. Zasilić kubełek, bo co? Bo są dobre ceny na Metaleo. Jak jest dobra cena, to trzeba realizować zyski. Tak jak osadnik z odzysku ostatnio powiedział u siebie na kanale. Bardzo mi się to podoba, dlatego wracając do 1000 subskrypcji. Będzie konkurs, jeszcze nie wiem kiedy, ale zrobię. Będzie do wygrania co? Kapelusz. Kapelusz będzie do wygrania. Oczywiście nieodzownie. Całus od świętokrzyskiej wieśniaczki i coś tam jeszcze dołożę. A jakie będą zasady konkursu? Dowiecie się w swoim czasie. Ktoś puka, słyszycie? Mój kapelusz, mój kapelusz. <laughs> Mam swój kapelusz. Słuchajcie, traktujcie ten film z przymrużeniem oka. To są wszystko żarty. Hej, hej, pozdrawiam was wszystkich z Gór Świętokrzyskich.